Witajcie, dziś pokażę Wam, jak w darmowej aplikacji na telefonie wykonać fotomontaż dwóch zdjęć, zdjęcia archiwalnego i współczesnego. Zdjęcie archiwalne powinno pochodzić z okresu wojny tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. I takie zdjęcie możecie znaleźć na przykład na Wikipedii. Zdjęcia, które się tam znajdują, pochodzą z domeny publicznej, w związku z czym ich licencja pozwala na remiksowanie, ich przetwarzanie. Z kolei współczesne zdjęcie powinniście wykonać sami, tak żeby ono jakoś korespondowało z tym zdjęciem archiwalnym. Ja na potrzeby tego zadania pobrałam zdjęcia ze strony pixabay kropka com, czyli z banku darmowych zdjęć, które posiadają licencje pozwalające na remiksowanie zdjęć. Kiedy mamy te zdjęcia już na naszym telefonie, otwieramy aplikację PicsArt, która pozwoli nam na wykonanie fotomontażu. I od razu pojawia nam się dostęp do galerii telefonu i wybieramy zdjęcia, z którym chcemy pracować. Ja zaczynam od zdjęcia współczesnego, które będzie moim tłem, czyli zawsze zaczynamy od zdjęcia, które będzie tłem. Możemy to zdjęcie przykadrować, yy, ponieważ nie będzie chyba mi aż taki szeroki kadr potrzebny. Macie to w narzędziach opcję kadru, jak widzicie, możemy je przykadrować. Yy, I następnie możemy je przygotować. Ja wiem, że zdjęcie archiwalne jest czarno-białym zdjęciem, w związku z czym mogę to zdjęcie na przykład za pomocą efektów pozbawić koloru. Wybieram efekt kolor. Jest taka opcja zaznaczania wybranego koloru z tła. Wybieram taki jasny beżowy i wtedy to zdjęcie się ujednolica i jest takie stonowane. Ponieważ nie wiem do końca, czy to będzie dobrze wyglądało, czy nie, to teraz się wycofam z tego kroku i zdecyduję później, już obrabiając to jako całość razem z tym zdjęciem archiwalnym. Odrzuć zmiany. I teraz w pasku na dole, widzicie, możecie go przesuwać, pojawia się dodaj zdjęcie. Klikam na to dodaj zdjęcie i przechodzę znowu do galerii mojego telefonu i wybieram kolejne zdjęcie, które chcę, żeby się pojawiło. Dwoma palcami je rozciągam, trzymając za końce, tak żeby je powiększyć i dopasować do kadru, który już mam tutaj z poprzedniego zdjęcia. Kiedy zdjęcie jest mniej więcej ustawione, to będę zaczynała je wycinać, tak żeby wyciąć tych żołnierzy z tła. Ważne jest to, że jak widzicie po prawej stronie na górze macie taki napis zastosuj. Nie ruszamy go do momentu, dopóki wszystko, co chcemy zrobić z tym wybranym zdjęciem, nie będzie gotowe.
Na dole mamy różne e, opcje edycji tego zdjęcia. Mamy też e, nożyczki, które pozwalają nam na wycięcie. Jak widzicie, od razu aplikacja proponuje nam różne tutaj ułatwienia, typu osoba, twarz, ubranie, niebo, głowa. Jeżeli to zaznaczymy, to ona jakby zaznaczy według siebie ten fragment obrazu, który uważa za na przykład osobę. Ja klikam osoba i tutaj aplikacja wybrała fragment trzech żołnierzy, bo właściwie nie są cali, do tego, żeby ich zaznaczyć. To, co jest zaznaczone na czerwono, oznacza nasze zaznaczenie. Za pomocą narzędzi przywróć i wymaż mogę dopracować to zaznaczenie. Pamiętajcie, że na ekranie telefonu, żeby przybliżyć, powiększyć obraz, żeby to zaznaczenie mogło być bardziej precyzyjne, używamy dwóch palców, dwoma rozciągamy i dwoma przesuwamy. Natomiast kiedy chcemy zaznaczać nasz obraz, używamy jednego palca. Yy, czyli przywróć, rysujemy na czerwono wszystko, co chcemy, żeby było zaznaczone. Potem klikamy wymaż i usuwamy wszystko to, co niepotrzebnie znalazło się w naszym zaznaczeniu. Jest to oczywiście żmudne i wymaga trochę pracy, ale im dokładniejsze jest to zaznaczenie, tym obraz potem będzie lepiej wyglądał. Kiedy zaznaczenie jest gotowe, jesteśmy z niego zadowoleni, klikamy zapisz i wtedy mamy już jakby nasze zaznaczenie gotowe, jak widzicie. Cały czas nie klikamy tego zastosuj po to, żeby jeszcze mieć jakąś opcję edycji tego obrazu. Na dole w menu macie kolejny przycisk, to jest mieszaj, czyli opcja tego, w jaki sposób nasz obraz może być nałożony na obraz znajdujący się pod spodem. Dalej efekty i tu możemy troszeczkę wyostrzyć, pokolorować to zdjęcie, dodać kontrastu, wybierając odpowiedni oczywiście efekt. Każdy z tych efektów, jak się przyjrzycie, ma na sobie takie trzy paseczki i w momencie, kiedy na te trzy paseczki klikamy, to wtedy mamy opcję jeszcze dopracowania tego efektu, jakby zwiększenia lub i zmniejszenia jego siły. Oprócz efektów mamy jeszcze cień. Cień często pomaga sprawić, że to ten Ten fragment zdjęcia, który wklejamy na inne zdjęcie, wygląda bardziej naturalnie, więc warto również ten cień dopracować. I kiedy jesteśmy już zadowoleni, klikamy zastosuj i mamy gotowe nasze zdjęcie. Wszystkie rzeczy, które znajdują się w menu na dole, dotyczą już całego naszego obrazu, ponieważ został on spłaszczony i te warstwy się połączyły. Więc warto teraz znaleźć efekt, który pozwoli nam sprawić, że nasze zdjęcie będzie wyglądało w miarę wiarygodnie i ujednolici nam cały obraz. W tym menu narzędzia znajduje się coś takiego jak krzywa i tutaj mamy taki wykres. Jeżeli górną część troszkę obniżymy, tą kropkę na górnej części, to wszystkie prześwietlenia zostają lekko przyciemnione. To zdjęcie, które wkleiłam, było troszeczkę za jasne i teraz, jak widzicie, tą różnicę udało mi się trochę wyrównać. Jeszcze je odrobinę podkadruję i przekrzywię. Popracuję nad kolorami, żeby w miarę to wyrównać. Klikając maska, jeszcze nadam tutaj takie efekty nałożone i ja nadam tutaj troszkę cienia, kurzu, żeby to po prostu wyrównać i żeby mieć wrażenie, że to jest jedno zdjęcie. Jak widzicie, jest bardzo dużo tych różnych nakładek, warto popróbować, posprawdzać, zobaczyć, jak to działa i który efekt będzie najlepiej wyglądał. Kiedy mamy gotowe, na górze klikamy zapisz i nasze zdjęcie zostaje zapisane w galerii naszego telefonu.